Bitwa o podpis Roberta Lewandowskiego wkracza w decydującą fazę, a na stole pojawiają się nazwy klubów, które mogą zszokować piłkarski świat, bo do gry wchodzą potęgi finansowe i medialne z trzech różnych kontynentów. Sytuacja wokół przyszłości Roberta Lewandowskiego z każdym dniem robi się coraz bardziej napięta i przypomina scenariusz thrillera, w którym główny bohater stoi na rozdrożu dróg, a każda z nich prowadzi do zupełnie innego zakończenia tej wspaniałej kariery. Plotki o możliwych kolejnych klubach Roberta Lewandowskiego nasilają się z godziny na godzinę, a cisza w gabinetach F C Barcelony jest coraz bardziej wymowna i niepokojąca dla fanów talentu naszego kapitana. Choć sam Polak miał wielokrotnie zasygnalizować chęć pozostania w Barcelonie i kontynuowania swojej misji na Camp Nou, to niestety w dzisiejszym bezwzględnym świecie futbolu sentymenty często przegrywają z chłodną kalkulacją ekonomiczną i analizą ryzyka. Robert nie może być pewny tego, że klub zaproponuje mu nową umowę na warunkach, które go usatysfakcjonują, lub czy w ogóle taka propozycja padnie, biorąc pod uwagę skomplikowaną sytuację finansową Dumy Katalonii. W ostatnim czasie bardzo głośno było o tym, że kapitan naszej reprezentacji może dołączyć do ChicagoFire, co wydawało się kierunkiem naturalnym ze względu na ogromną Polonię w wietrznym mieście. Okazuje się jednak, że nie jest to jedyny zespół mocno zabiegający o Lewandowskiego, a konkurencja o jego podpis robi się tak zażarta, że możemy być świadkami jednej z najciekawszych sag transferowych najbliższego lata. Te trzy kluby, o których mowa, biją się o Roberta Lewandowskiego i są gotowe wyłożyć na stół gigantyczne pieniądze, byle tylko przekonać go do zmiany otoczenia. Zacznijmy jednak od analizy tego, dlaczego w ogóle doszło do sytuacji, w której najlepszy polski piłkarz w historii musi rozglądać się za nowym pracodawcą. Ze strony Barcelony sprawa nie jest taka prosta, jak mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Oczywiście nikt nie podważa klasy sportowej Lewego. Choć Polak, będąc w dobrej formie, na pewno przydałby się zespołowi jeszcze przez kilka sezonów, gwarantując gole i doświadczenie, którego młoda szatnia Hansiego Flicka tak bardzo potrzebuje, to jednak rzeczywistość skrzeczy. Robert coraz częściej łapie on urazy, przez które na jakiś czas wypada z gry i traci rytm meczowy, co w jego wieku jest trudne do odbudowania. Jego kartoteka medyczna, która przez lata była czysta jak łza, teraz zaczyna się zapełniać, co jest sygnałem alarmowym dla dyrektora sportowego Deco i prezydenta Laporty. Ponadto jego kontrakt nie należy do najniższych, a wręcz jest gigantycznym obciążeniem dla budżetu płacowego klubu, który wciąż walczy z zasadami finansowego fair play narzucanymi przez La Ligę. Barcelona musi liczyć każde euro, a utrzymywanie drogiego weterana, który spędza coraz więcej czasu w gabinetach fizjoterapeutów, staje się ryzykowne. Dlatego też włodarze klubu mają spory dylemat, jaką decyzję podjąć w sprawie swojego napastnika, czy zaryzykować i przedłużyć umowę licząc na przebłyski geniuszu, czy może podziękować za współpracę i poszukać tańszej i młodszej alternatywy. Ta niepewność jest wodą na młyn dla konkurencji, która wyczuła krew i ruszyła do ataku. Kolejne kluby zgłaszają się po Roberta Lewandowskiego, widząc w tym szansę na spektakularny ruch marketingowy i sportowy. Przez niepewność kontraktu z Barceloną sam Lewandowski również musi rozważać inne opcje i zabezpieczyć swoją przyszłość, bo jako odpowiedzialny człowiek i głowa rodziny nie może pozwolić sobie na to, by zostać na lodzie po zakończeniu sezonu. Głośno mówi się o tym, że w swoich szeregach widziałyby go również kluby z Arabii Saudyjskiej, co nie jest nowością, ale teraz nabiera konkretnych kształtów. Jednak to, co najciekawsze, dzieje się za oceanem.
Z ligi M L S, poza wspomnianym już wielokrotnie ChicagoFire, które marzy o polskiej gwieździe do gry, włączył się nowy potężny gracz. Również New York Red Bulls ma wyrażać żywe i konkretne zainteresowanie Polakiem. To zmienia postać rzeczy, bo Nowy Jork to zupełnie inna perspektywa życiowa i biznesowa niż Chicago. Byki z Nowego Jorku to część globalnego imperium Red Bulla, co gwarantuje stabilność finansową, profesjonalizm na najwyższym poziomie i życie w jednej z najważniejszych metropolii świata. Wizja gry w Wielkim Jabłku, budowania marki osobistej na Manhattanie i rywalizacji w coraz silniejszej lidze M L S może być dla Lewandowskich niezwykle kusząca, zwłaszcza że Anna Lewandowska z pewnością doceniłaby możliwości, jakie daje nowojorski rynek mody i fitnessu. Rywalizacja między Chicago a Nowym Jorkiem o podpis Roberta zapowiada się pasjonująco. Chicago gra kartą sentymentalną i polonijną, Nowy Jork kusi blichtrem, prestiżem i siłą marki Red Bulla. Ale to nie koniec, bo na horyzoncie wciąż majączy kierunek wschodni, który finansowo może przebić każdą ofertę z U S A czy Europy. W Arabii zapytania o Polaka według informacji wiarygodnego portalu Fichajes kropka net najczęściej padają ze strony klubu Neom S C. To nazwa, która może jeszcze niewiele mówi przeciętnemu kibicowi, ale warto ją zapamiętać, bo za tym projektem stoją niewyobrażalne pieniądze i ambicje sięgające kosmosu. Neom S C to klub z miasta przyszłości, które powstaje na pustyni w ramach wizji Saudi Vision dwa tysiące trzydzieści. Ten zespół ma coraz większe ambicje i chce stać się wizytówką nowej ery saudyjskiego sportu. Włodarze Neom S C są w stanie zaproponować kilka gwiazdorskich kontraktów, a Robert Lewandowski miałby być perłą w koronie tego projektu. Oferta z Neom to nie tylko gra w piłkę, to udział w budowie czegoś futurystycznego i bycie twarzą miasta, które ma zmienić oblicze świata. Pieniądze, jakie mogą zaproponować Saudyjczycy z Neom, prawdopodobnie sprawiłyby, że kontrakt w Barcelonie wyglądałby przy nich jak kieszonkowe. Dla Roberta byłaby to decyzja o wejściu do złotej klatki, ale też o zabezpieczeniu finansowym na kilka pokoleń do przodu. Pytanie, czy ambicja sportowa pozwoli mu na taki ruch, czy jednak woli rywalizację w bardziej tradycyjnym środowisku piłkarskim, jakim jest M L S. W tym całym zamieszaniu nie możemy zapomnieć o jeszcze jednej opcji, która choć nieco przycichła, wciąż tli się w tle. Wcześniej mówiło się również o możliwym odejściu Lewandowskiego do Milanu. Włoski kierunek zawsze był marzeniem Roberta i jego rodziny, a Serie A to liga, w której doświadczeni napastnicy tacy jak Olivier Giroud czy Zlatan Ibrahimowicz przeżywali swoją drugą młodość. Milan to marka, historia, Liga Mistrzów i piękny Mediolan, który jest stolicą mody. Choć obecnie wydaje się, że kluby z U S A i Arabii są bardziej zdeterminowane i mają większe możliwości finansowe, to Milanu nie można całkowicie skreślać. Być może jeśli opcja Barcelony upadnie, a Robert nie będzie chciał opuszczać Europy, to właśnie San Siro stanie się jego nowym domem. To byłoby romantyczne zakończenie kariery na starym kontynencie w jednej z najsilniejszych lig świata. Pewne jest więc to, że o naszym napastniku nie zapomnimy i dalej będziemy mogli obserwować jego grę niezależnie od tego, czy wybierze słońce Katalonii, wieżowce Nowego Jorku, polskie Chicago, futurystyczne Neom czy klasyczny Mediolan.
Sytuacja Roberta Lewandowskiego jest obecnie jednym z najgorętszych tematów na rynku transferowym. To, że trzy tak różne kluby jak ChicagoFire, New York Red Bulls i Neom S C biją się o niego, pokazuje, że marka Lewandowski wciąż jest globalna i niezwykle silna. Robert stoi przed wyborem, który zdefiniuje jego dziedzictwo. Czy wybierze lojalność wobec Barcelony i walkę o każdy mecz mimo problemów zdrowotnych i kontraktowych? Czy postawi na amerykański sen w Nowym Jorku, stając się twarzą Red Bulla? Czy może wybierze rolę króla Polonii w Chicago? A może skusi go wizja budowania przyszłości na pustyni w Neom? Każda z tych opcji ma swoje plusy i minusy. Barcelona to prestiż, ale i niepewność. U S A to styl życia i rozwój biznesowy. Arabia to pieniądze. Milan to sentyment. Decyzja należy do Roberta i jego najbliższych, a my jako kibice możemy tylko czekać z wypiekami na twarzy na rozwój wypadków. Jedno jest pewne, nudy nie będzie. Agent piłkarza Pini Zahavi ma teraz pełne ręce roboty, a telefon Roberta z pewnością nie milknie. Dla nas najważniejsze jest to, by Robert był szczęśliwy i grał tam, gdzie będzie czuł się potrzebny i doceniany. Jeśli Barcelona nie jest w stanie mu tego zagwarantować, to zmiana otoczenia może być dla niego ożywczym impulsem. Nowy Jork, Chicago czy Neom przyjmą go z otwartymi ramionami i potraktują jak króla, którym niewątpliwie jest. Cieszmy się każdym jego meczem, bo kariera piłkarza nie trwa wiecznie, a my jesteśmy świadkami zmierzchu jednego z największych gigantów futbolu. Gdziekolwiek zagra, będziemy tam z nim, śledząc jego gole i sukcesy. Saga transferowa Lewandowskiego dopiero się rozkręca, a w najbliższych tygodniach z pewnością poznamy więcej szczegółów na temat ofert z New York Red Bulls i Neom S C, które wydają się być najbardziej zdeterminowane, by przejąć pałeczkę po Barcelonie. Czy zobaczymy Lewego z puszką napoju energetycznego w ręku na tle Statuy Wolności, czy może w tradycyjnym stroju saudyjskim na tle futurystycznych wieżowców Neom? Czas pokaże, ale emocje są gwarantowane. A jakie jest wasze zdanie na temat tych sensacyjnych doniesień? Czy uważacie, że New York Red Bulls to lepsza opcja niż ChicagoFire i czy projekt Neom S C jest warty uwagi Roberta? A może jednak Milan lub pozostanie w Barcelonie za wszelką cenę? Gdzie najchętniej widzielibyście naszego kapitana w przyszłym sezonie? Koniecznie napiszcie w komentarzach, co myślicie o tej walce gigantów o podpis Lewego, bo temat jest fascynujący. Jeśli podobał wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z transferową karuzelą, zostawcie łapkę w górę, udostępnijcie film znajomym i subskrybujcie kanał. Czekamy na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!